Siemano, hej, cześć, witajcie ziomeczki po raz kolejny w Plants vs. Zombies Garden Warfare. Słuchajcie, zanim sobie rozpoczniemy, chciałem wam tylko powiedzieć, że uświadomiłem sobie właśnie, jak dużo ta seria ma odcinków i że chyba żadna poprzednia seria nie miała takiego dorobku. I ja się oczywiście bardzo cieszę, że wam się podoba. Ja ją będę kontynuował. Oczywiście może z jakimiś małymi przerwami, z malutkimi przestojami na inne aktualnie pojawiające się gry, ale zawsze gdzieś tam ten Garden Warfare będzie. Także zacznijmy w końcu. Jak ja dawno w to nie grałem, w sumie już był przestój pierwszy, tak właśnie o nich gadałem i właśnie przestój był. Mój ulubiony tryb, mam na niego ochotę, czekajcie, niech pomyślę. Oczywiście, że mam Search for the Game, niech mi znajdzie coś fajnego. W ogóle ziomeczki, jaki miałem dzisiaj problem z uruchomieniem tej gry, to była masakra. Dlaczego Night? Ja chcę kolorowo, ma być żywiołowo i kolorowo, ej. Bawiłem się ostatnio w związku z inną grą, bo mi nie chciało się uruchomić z plikami DLL, takimi systemowymi, wiecie. I podmieniłem ich i wtedy tamta gra ruszyła, a dzisiaj Plants vs. Zombies ja się patrzę. BOOM! Error na starcie, ja tak, kurde, nie. No i tyle, ale się udało po pół godzinie ogarniania i tego, dochodzenia do tego, co tam mogłem spierdzielić. Doszedłem do tego i teraz spokojnie sobie mogę... Co wy robicie? Grać. Myślałem, że to jest wina aktualizacji, która... Ale nie, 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 to była oczywiście moja wina. Nieważne, wróćmy. Wróćmy do tego, co tu się dzieje. Ile nas w ogóle jest? O, jestem w drużynie, która ma więcej ziomków. Czekaj, ja jestem tak zagubiony teraz, ja nie wiem, co się dzieje. Gdzie są przeciwnicy? Gdzie są... Wróg chyba był za mną, bo strzelał do mnie. Ej, ktoś mnie zżera czymś. Tam jest, patrzcie. Poślę ci rakietę. Ha, ha, ha. Ja idę tam do ciebie. Ups. Czekajcie, ja go to znajdę. Dobrze, że pociąg nie jechał. Wow, co ty zrobiłeś, Mati? Co ja zrobiłem? Nie wiem. Podłożyliśmy już bombę. Boom. Coś jebło. Tyka, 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 tyka. I zabiję kogoś w końcu, znajdę jakiegoś wroga. Gdzie oni są? Pociąg jedzie. <laughs> Keep out. Jeju. Gdzie oni wszyscy są? O, tutaj. Chodź tu. Wow! Z czego on mi przywalił? Ktoś mi to wyjaśni?
Z czego on mi przyrąbał? Dostałem prościuchno w twarz. Mój eskimoski młynek. Tam jest, tam, tam, tam. Jak ja tego nie cierpię! Dobrze. Patrzcie, ile ich tam jest. Jakbym tylko mógł rakiety tam posłać w jakiś sposób. Nie, oczywiście! Kaktus. A, to jest ten. Znam. Jedna z najlepszych postaci. Mhm. Akurat musiałem na niego trafić. Proste pytanie. Idę tam, idę, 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 idę. Dojdę, będzie fajnie. Będzie masakra. Pociąg. Haha. Whoops. Co ty tu robisz? Już, ej, nam podłożyli. Co to? Patrz, jak skacze. Dostaniesz? Chłopcze, dostaniesz. Zabiję go czy nie? W końcu, dobrze, jeju. Co ja mam dziś? A ty co tu robisz? Whoops. Chyba ktoś miał... Jak to się nazywało? Jak się ma granata po śmierci? Ja nie pamiętam, nieważne. Tam jest ten... Whoops. Man. <laughs> Musiał się ostro zdziwić. Critical. Critical Toxic Pecan. Jeju, wszyscy... 72. Synek, ty nie masz co robić? A podnosi mnie. Sorry, chciałem, autentycznie chciałem. Tamto co, czemu to się Mogę to strzelać? Nie, to jest nasze chyba. Ziomek, obudź się, a nie wpierdzielasz batona. A nie, ty latasz. Dobra. Miałem takie pierwsze wrażenie. Plants have the gnome. Where? Strzelać do niego! To jest niedobry. Tylko że on ma dużo życia. Patrzcie, ile ich tu jest. Pi, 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 pi. Haha, znowu trafiłem. Gnome Armor Diffuse it. Gdzie? Ja cię kręcę, tego zabiję. Chodź tu. Nie! Dobrze, dobrze, dobrze. Ja ci pomogę. Dobra. Poradziliśmy sobie? Poradziliśmy sobie czy nie? Nie poradziliśmy sobie. Spadać stąd! Au! That's it, you're getting the mode. Jasne, wiem, zczaiłem, ale przynajmniej jest fair. Jeden po jeden. <clears throat> Dobra, dalej. Chłopaki, rakieta leci.
Ej, wbiję tam do was, co wy na to? Troszkę ta rakieta tak zeszła z celu, ale okej. Bym, siemano. Wy tu gdzieś jesteście, ja to czuję, tylko że nie, bo mi się pomyliło. Pociąg! Uuu. Dobra, fajnie, że on przynajmniej informuje, że jedzie. No. Ups, co mnie zrobiło? Jak ja to wszedłem, ja tego nie widziałem? Bez kitu. Serio, czy sobie kpicie? O co chodzi? O co chodzi? Respawn. Chodzi o to... Dobrze, tam ktoś wysyła w końcu te... Może trafię? Nie, nie trafię, poszedł sobie. Ty, All Star, pyty, proszę cię. Jeju, ten lata... Skąd wziąć Minecraft? Yeah! Tylko w legendarnych boksach można to utrzymać. Ups. Chyba dostaliśmy baty. Dostaliśmy w pierdol. Strzelajcie do tego frajera. Patrzcie, jak on sobie radzi. We trzech nie mogliśmy go pokonać. Ja nie wiem, gdzie ja byłem. Jak tu się tyle działo. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie wpieprzysz mnie. Nie wpieprzysz mnie. <laughs> Jednak tak. Mogliście go wcześniej zabić? Proste pytanie. Jej, jak ja dawno to nie grałem. A tak fajnie się gra. Dobra. Nie odpuszczę wam mojego ostatniego celu. Zatłukę wszystkich. Nie dopuszczajcie ich tu, proszę was. Jak ich tu dopuścicie, to będzie ogólna masakra. No strzelać po nim! Tu jeździ pociąg? Nie, tu chyba pociąg nie jeździ. A jednak jeździ. <laughs> Dobrze! Padł. Jeszcze kolejny. Idę tam do was. A raczej idę za wami. Mogę was dogonić, to jest masakra. No strzelaj po nim, proszę. Jej, dobrze jest. Okej. Lejemy was, tylko że niekoniecznie ja, au. Tu się dzieje.
Co się dzieje? Nie widzicie mnie, czy co jest? <laughs> Zanim zdążyłem wystrzelić, to już mówię: jeju, ale wy tego macie, tych kaktusów fajnych. Como shot. Też go chcę. Oni są fajni. Bardzo fajni. Bum. Nie ma tak dobrze. No i super. Dostał centralnie. To jest mój. Tam idzie gruszka. Ups! Radzę się stąd zmywać. No i dobrze. I dobrze. Wow, o to chodziło. I on mnie zabije. Wiedziałem, wiedziałem, wiedziałem. Ja to czułem. Dlaczego? Melkon szczesz. Szczech. Podnoś mnie. Spoko. Spoko, spoko, spoko. Thanks, man. Czego tak mało? Pociąg. Mam ogólnie przerąbane. Zabij go, proszę! O, on mnie zabije. Zdążę to przynajmniej wyrzucić. Odejmę wam troszkę życia, pomogę moim ziomeczkom. Jeju, wy naprawdę macie już tyle leveli? Przecież ja tylko 2 dni nie grałem. 3. Góra 4. Chyba że trafiłem po prostu na takich ziomków fajnych. Poszło! Stąd będę strzelał. Fajnie, nie? Taka kampa. Ziomek, nie wolno. Nie wolno dalej. Nie, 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 nie. Ty dogadajmy się. To co? To nasze. Chyba. Nie wiem, nie znam się. Jeju, patrzcie, co oni tu wyprawiają. Idę, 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 czekajcie. Moment. Przeleci to? Przeleciało i to dość fajnie. Ups. Dobra. Nie wiem, co się wyrabia w aktualnym stanie, ale jest mniej więcej masakra. Idę za tobą, chodź tu. Dobra, moja bomba. Ej, nie. Dlaczego on go dostał? Ja go chciałem. Był mój. Wiecie i tak bardzo dobrze, że nie przejdziemy. Bo oni sobie tu świetnie radzą, widzę. Fasolkę posłał. Nie. Jaki zadowolony z siebie jest, widzę. No kurwa.
Brak mi słów do tego, co tu się dzieje. Pociąg. <laughs> Nie. Jest, podłożyliśmy i dlaczego my tu jesteśmy we trzech? Przecież... Dawaj, dawaj, dawaj. Kurde. Posuń się, bo strzelam, nie widzisz? No, prosto. Zamroziło go! Zjedzcie go. Jest mój. Gdzie on, gdzie on, gdzie on? <laughs> Nie tak. Dobra. Przyciski mi się tylko pomyliły, ale to tylko troszkę. Mieliśmy bombę, już prawie mieliśmy podłożone, już by był remis. Po kim ja strzelam w ogóle, co się dzieje? Trafię w kogoś? Nie, to akurat byli nasi. Dobra, nie widziałem, po czym strzelam, ale przynajmniej go zabiłem. Spieprzaj plancie stąd. Prędzej ja go zniszczyłem, niż on się wyleczył, no. Ha, ha, ha! Tak się to robi. O, nie dali rady. Teraz ty. No, dobrze. Załatwiłem wszystkich wrednych. Kurwa. 13. Spoko, nie ma źle. Dyć jogodą, że nie ma źle. Ja, ta śląsko gutka. To je dobre. Z tym nic nie zrobisz. To je dobre. Pociąg. Trafię w ciebie. Centralnie. <laughs> Nie no, kocham tą postać. Dobra, to już mi się nie udało. Idę, idę. Jest remis! Kiedy to się stało? Strzelaj do niego. Ups, zje mnie. No, to tyle po ptakach. Wlazłem po prostu mu centralnie. Tak jest, pomachaj jeszcze. Vanquished Respawn. No i co z tego? Czekajcie, już nie pamiętam, czy trzeba... Gra będzie toczyć się dalej chyba. Bo ktoś musi zniszczyć, tak? Tak, overtime, dokładnie. Już nie pamiętałem. Gdzie oni są? Dawaj, dawaj, dawaj. Idę. Szybko. Ruchy, ruchy, go, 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 go. Wszyscy do bomby. Nie wiem, w kogo strzelałem. Oczywiście źle.
No i git. Nie podniosę cię teraz, bo mamy tu lekki kryzys. Gdzie on jest? Nie czai, jak się gra. Wow! <laughs> Tak się gra! Ojej. Dobra, wszystkich zniszczyliśmy. Po prostu jesteśmy zajebiści. Ktoś do nas strzela. O, ups! Podnieście mnie, ziomeczki, kocham was. Albo nie, w sumie nie podnoście mnie. Tam jest lekka masakra w tym momencie. Respawn. Szybko, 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 szybko. Wiecie co? Powiem chyba wam, że się udało. Jesteśmy tak dobrzy, że aż boli. Pa, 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 pa. Ziomeczki, tutaj będzie cięcie i druga część tego w drugim odcinku, znaczy w następnym, tak? Także no na teraz trzymajcie się gorąco. Cześć, cześć, widzimy się jutro w kolejnym, to znaczy w drugiej części tego, co tutaj się działo. Nawet mi fajnie poszło, o co chodzi z tym niebieskim, bo już znowu zapomniałem. Vanquish Strike, boom, <laughs> haha. Dobrze, tak miało być. Trzymajcie się, do jutra, cześć.